Chyba żaden klub sportowy w mieście nie trenuje w takich warunkach jak Miejski Klub Bokserski Mazur Ełk. Hala przy ulicy Armii Krajowej jest w fatalnym stanie, a dach bardziej przypomina sito niż dach.
Ten budynek już ma, ma ponad sto lat, nie był od wielu lat remontowany. W stanie jest w złym, w złym stanie. No bardziej doskwieratorzy, nie ma ogrzewania żadnego. I w zimę, w zimę jak trenujemy, to jest zimno i, i po prostu ciężko trenować, bo parkiet śliski się robi, także ciężko trenować, ale jakoś sobie powoli radzimy.
Ale to ma się zmienić. Pięściarze przeniosą się do nowej hali przy Szkole Podstawowej numer dwa. Jej częścią będzie sala do trenowania sztuk walki, w tym także boksu. Stanie tam profesjonalny ring, a młodzi adepci pięściarstwa będą ćwiczyć w komfortowych warunkach. Ta przy Armii Krajowej zostanie wykorzystana do innych celów.
Tym pomysłem jest między innymi stworzenie hali targowej, czyli w zamkniętym pomieszczeniu, w dogodnych warunkach mogliby sprzedawać, handlować kupcy, którzy sprzedają płody rolne. Mogły powstać tam kwiaciarnie i przenieść się mogłaby część kiosków, która zlokalizowana jest w centrum miasta.
Pomysł ełckiego ratusza spodobał się właścicielom straganów i stoisk na chodniku przy hali. Stoiska mają tylko niektórzy, pozostali towary rozkładają na ziemi.
Dla tych pań, które tutaj są na chodniku, to byłoby dobre miejsce tutaj, pod dachem. Mieliby cieplej, uważam, i nie kłócili miejsca, bo każdy by miał swój boks. Myślę, że tak. Mhm. Tak, bo tutaj tu nie ma takiego miejsca, żeby to było właśnie takie miejsce dla wszystkich, którzy by się zbierali w jednym miejscu.
Takim rozwiązaniem nie są natomiast zachwyceni kioskarze ze skwerku po drugiej stronie ulicy. Dla nich też, przynajmniej według planów, znalazłoby się tam miejsce, ale przekonać ich będzie bardzo trudno.
Tam trzeba najpierw włożyć kasę, trzeba wszystko, ale to nie ma, no nie, no nie ma, kto mi tam zajdzie? To nie jest towar taki, że, że on może tam leżeć, potem nie wiadomo. Ja muszę go, na... pani przychodzi, to pani go musi widzieć, dotknąć i tego, a pani nie wejdzie. Dzisiaj ludzie są tak wygodni, że na drugą stronę mu się nie chce przejść. A gdzie on, gdzie, gdzie tam w takim, w takim tym? Nawet nie ma, nawet nie ma żadnej tam możliwości. Tam zresztą to halę to trzeba przede wszystkim wszystko porobić, bo to jest tylko tyle, że to jest wrak, stoi, ale tam trzeba i, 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 i sufity porobić i wszystko, bo to wszystko wisi, wisi, tylko aby wisiało.
Handlarze chcieliby usłyszeć inną propozycję niż wstawienie ich do hali.
Nie mam co do tego przekonania. Padła propozycja, żeby dać nam ten plac za urzędem gminy, ale do tej pory nie ma żadnego odezwu. Przecież na takie kioski na, mogłyby tam funkcjonować, nikomu nie przeszkadzając. To jest przy samym deptaku. I to się powinno liczyć, że prezydent powinien zadbać również o ludzi.
W hali od sześćdziesięciu lat urzędują bokserzy i są jak dotąd jedynymi użytkownikami budynku. Wynajmują go od miasta za niewielką opłatą, wyprowadzać się nie chcą.
Boksują już tu chłopcy ponad pięćdziesiąt lat, już ja sam czterdzieści lat jestem z tą halą związany. To jest to hala typowo bokserska.
A w szkole, jeśli, jeśli tam zostaną stworzone warunki, to, to też można trenować, ale po prostu do boksu to musi być ring. Ring dużo miejsca zajmuje, jak stoi.
Samorząd musi być zatem przygotowany na długie i trudne negocjacje.
Przewidujemy, że jeżeli ta koncepcja zostanie zaakceptowana również przez radnych Rady Miasta, mogłaby się sfinalizować w ciągu dwóch, dwóch i pół roku, ale wszystko będzie zależało jeszcze od wewnętrznych dyskusji, które przeprowadzimy.
Inwestycja ma kosztować około sześciu milionów złotych. Miasto ma wstępną deklarację zarządu województwa o dofinansowaniu inwestycji kwotą półtora miliona złotych. Hala ma powstać w dwa tysiące trzynastym roku.